Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale ON CraveDrive. Na tym kanale będziemy prezentować Wam nasze produkty, które wytwarzamy dla Was w Polsce. Są to produkty, które są zaprojektowane przez nas w odpowiedzi na Wasze potrzeby, to co ma Wam ułatwiać życie w Waszych samochodach. Więc na tym kanale znajdziecie prezentację naszych produktów, pokażemy, w jaki sposób można je zamontować, gdzie można je dostać. Zapraszam bardzo serdecznie, zaczynamy! Na szczęście robi się coraz cieplej i robi się coraz bardziej słonecznie. Pojawia się odwieczny problem, gdzie w naszym samochodzie odłożyć okulary. Ja do tej pory no, chowałem te okulary w różnych miejscach, w schowku, na półkach. Potem się kończyło to tym, że nigdy nie wiedziałem, gdzie te okulary właściwie przeciwsłoneczne mam. Właśnie w odpowiedzi na to zagadnienie przygotowaliśmy dla Was specjalny uchwyt na okulary, który jest przygotowany do modelu Dacia Duster dwa, do Joggera, do Sandero trójki i do Logana. Uchwyt ten znajduje się tutaj koło lampki przy podsufitce. Jest on tutaj z takim klipsem, który można sobie bardzo łatwo odchylić jedną ręką. Okulary zawsze macie w jednym miejscu, są blisko, łatwo dostępne. Uchwyt ten można obsłużyć dosłownie podczas jazdy, zdjąć sobie okularki, odchylić tutaj klips, zamocować sobie okulary i okulary już są w tym miejscu. Tak samo zdjęcie okularów z tego uchwytu nie wymaga żadnej tutaj specjalnej filozofii. Wystarczy odchylić klips, zdjąć okulary i możecie jechać dalej. Uchwyt mocowany jest przy lampce tutaj tej oświetleniowej. On wsuwa się delikatnie pod tą lampeczkę i zachodzi tam delikatnie za tapicerkę. Także montaż tego trwa dosłownie sekundę. Wystarczy wsunąć tutaj w tym miejscu ten uchwyt i on już jest gotowy do użycia. Zwróćcie uwagę, że on jest tutaj fajnie wyprofilowany pod kształt podsufitki, także pasuje idealnie w to miejsce. Tutaj ma taki klips, który właśnie, tak jak wspominałem Wam wcześniej, służy do tego, żeby sobie te okulary tutaj wsunąć. Oczywiście mamy też inne produkty przygotowane dla Was. Możecie je znaleźć na stronie w w w kropka cravedrive kropka p l. Możecie też nas znaleźć na portalu Allegro, wpisując słowo CraveDrive oraz na serwisie eBay. Wszystkie potrzebne linki daję w opisie pod filmem, tak żebyście mogli łatwo do nas dotrzeć. To, co jest dla nas bardzo istotne, to wysoki poziom obsługi klienta. Także przesyłki, które u nas zamówicie, są realizowane praktycznie natychmiast. Towar mamy dostępny, wysyłamy go od razu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na naszą stronę, tam znajdziecie dużo fajnych innych jeszcze akcesoriów, które będą idealnie pasować do Waszego samochodu. Już niedługo na tym kanale będę dla Was nagrywał kolejne filmiki, będę pokazywał Wam nasze inne dedykowane akcesoria, które tutaj mamy. Także jak tylko pojawi się coś nowego, to od razu będę Was o tym wszystkim informował. Oczywiście pokażę Wam też akcesoria, które mamy już obecnie dostępne. Pokażę Wam, w jaki sposób można je zamontować. Te montaże Dbamy o to, żeby były maksymalnie proste, bez używania żadnych dodatkowych narzędzi, więc myślę, że każdy sobie spokojnie z tym poradzi. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, szerokości. Cześć!